Trzeciego lutego dwa tysiące szesnastego roku trzydziestoletnia tłumaczka Katarzyna J. spodziewała się w swoim warszawskim mieszkaniu ucznia na lekcję języka włoskiego. Otworzyła drzwi młodemu mężczyźnie z plecakiem i torbą podróżną. Nie wiedziała, że w środku znajdował się nóż i piła i że za kilka minut będzie martwa. Dziś opowiem wam o sprawie, która wstrząsnęła całą Polską, o Kajetanie Poznańskim, zwanym przez media Hannibalem z Żoliborza. Historia, którą dziś wam przedstawię, to jedno z najbardziej szokujących zabójstw ostatnich lat w Polsce. Sprawa Kajetana Poznańskiego pokazuje, jak pozornie normalny człowiek może przekształcić się w bezwzględnego mordercę, kierując się tak zwaną pracą nad sobą. Kim była ofiara? Katarzyna J. to trzydziestoletnia tłumaczka, która mieszkała przy ulicy Skierniewickiej trzynaście w Warszawie. Aby dorobić do swojego budżetu, prowadziła w swoim mieszkaniu korepetycje z języków obcych. Była to spokojna, pracowita kobieta, która nie spodziewała się, że jej dom stanie się miejscem makabrycznej zbrodni. Kilka dni przed tragicznymi wydarzeniami do Katarzyny zadzwonił nieznany mężczyzna. Przedstawił się jako Kajetan Poznański i umówił się na lekcję języka włoskiego. To był początek starannie zaplanowanego planu. Poznański nie działał pod wpływem impulsu. Decyzję o zabójstwie podjął miesiąc, a może nawet dwa miesiące wcześniej. Trzeciego lutego dwa tysiące szesnastego roku, punktualnie o jedenastej rano, Poznański pojawił się pod drzwiami mieszkania Katarzyny. Przyszedł przygotowany. W plecaku i torbie podróżnej ukrył narzędzia zbrodni. Ostry nóż i piłę. Kiedy Katarzyna wieszała jego płaszcz, sprawca podszedł do niej od tyłu i zadał śmiertelny cios w szyję, przecinając tętnicę. To, co stało się później, przerasta ludzkie wyobrażenie o okrucieństwie. Poznański odciął głowę ofiary za pomocą piły i spakował ją do plecaka. Resztę ciała poćwiartował i umieścił w torbie podróżnej. Następnie zadzwonił po taksówkę, aby przewieźć zwłoki do swojego mieszkania przy ulicy Potockiej. Pierwsze podejrzenia pojawiły się już podczas transportu. Taksówkarz zauważył krew kapiącą z bagażu. Poznański próbował go uspokoić, tłumacząc, że przewozi tuszę dzika, ale nagle kazał zakończyć kurs. Zamówił kolejną taksówkę, tym razem podając dyspozytorowi swoje prawdziwe dane. Błąd, który później ułatwił jego identyfikację. Sąsiadka z bloku przy ulicy Potockiej również zwróciła uwagę na kapiącą krew.
Po dotarciu do swojego mieszkania Poznański spakował się, podpalił torbę ze zwłokami i opuścił lokal. Mieszkańcy bloku szybko wezwali straż pożarną do pożaru w jednym z mieszkań. Po ugaszeniu ognia strażacy podczas przeszukiwania lokalu natknęli się na makabryczną zawartość podpalonej torby. Zawiadomili policję, która podczas dalszych poszukiwań znalazła plecak z odciętą głową ofiary. Śledczy szybko zorientowali się, że w tym mieszkaniu nie dokonano zabójstwa. Brakowało śladów wskazujących na popełnienie tu morderstwa. To oznaczało, że zbrodnia została dokonana gdzie indziej. Równocześnie na policję zadzwonił lokator mieszkania przy ulicy Skierniewickiej. Po powrocie do domu nie zastał Katarzyny J., a w mieszkaniu znajdowały się ślady krwi. Śledczy połączyli te dwa wątki i wydali za Kajetanem Poznańskim europejski nakaz aresztowania. Poznański po opuszczeniu mieszkania rozpoczął spektakularną ucieczkę przez Europę. Najpierw wypłacił pieniądze z konta i udał się pociągiem do Poznania. Tam kupił rzeczy, które miały pomóc mu zmienić wizerunek. Zwrócił na siebie niechcianą uwagę sprzedawcy, kłócąc się o resztę. Pomarańczowa kurtka, którą nabył, również rzucała się w oczy. Z Poznania dotarł do Berlina, a kilkanaście godzin później był już widziany w Bolonii. Dalej trop prowadził do Rzymu, a następnie na Maltę. Tam pojawił się w konsulacie Tunezji, próbując uzyskać możliwość wjazdu do tego kraju bez paszportu. Jego śladem podążali funkcjonariusze z Wydziału Ochrony i Poszukiwań Osób Poznańskiej Komendy oraz detektywi z Warszawskiego Centralnego Biura Śledczego Policji. Śledczy przewidzieli, że po nieudanej wizycie w konsulacie Tunezji Poznański może tam wrócić. Mieli rację. siedemnastego lutego dwa tysiące szesnastego roku sprawca został zatrzymany. Dziewięć dni później, po wyrażeniu przez maltański sąd zgody na ekstradycję, został przetransportowany samolotem wojskowym do Polski. Proces rozpoczął się w maju dwa tysiące osiemnastego roku. Poznański nie wykazywał ani krzty skruchy. Jego wyjaśnienia motywów zbrodni są wstrząsające. Twierdził, że zabójstwo było częścią pracy nad sobą i walki ze słabościami. Chciał przekonać się, że życie ludzkie nie jest więcej warte niż świni i komara. Jeszcze bardziej przerażające jest wyznanie, że planował częściowo zjeść ciało Katarzyny. Zrezygnował z tego planu tylko dlatego, że zwrócił na siebie niechcianą uwagę podczas transportu zwłok. Kajetan Poznański to syn prokuratorki i architekta. Ukończył filologię klasyczną oraz dziennikarstwo na Uniwersytecie Warszawskim.
Pracował w bibliotece na warszawskiej Woli, gdzie prowadził prelekcje, pisał wiersze i odbywał staże w redakcjach gazet, między innymi w Polityce. We wszystkich tych miejscach prezentował poglądy, które świadkowie określali jako trudne do zaakceptowania. Media nazwały go Hannibalem z Żoliborza ze względu na jego fascynację postacią Hannibala Lectera z książek Thomasa Harrisa i filmu Milczenie owiec. Podczas procesu pojawiły się istotne wątpliwości co do stanu psychicznego sprawcy. Pierwszy zespół biegłych psychiatrów wydał opinię o niepoczytalności Poznańskiego. Drugi zespół orzekł, że sprawca cierpi na zaburzenia, ale miał zachowaną, choć ograniczoną, poczytalność. dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku sąd uznał Kajetana Poznańskiego winnym zabójstwa Katarzyny J. i skazał go na karę dożywotniego pozbawienia wolności. Dodatkowo miał zapłacić rodzicom zamordowanej sto pięćdziesiąt tysięcy złotych zadośćuczynienia. drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku sąd apelacyjny w Warszawie utrzymał prawomocnie karę. O warunkowe zwolnienie będzie mógł ubiegać się po upływie dwudziestu pięciu lat, czyli w dwa tysiące czterdziestym pierwszym roku. Sprawa Kajetana Poznańskiego to jedno z najbardziej wstrząsających zabójstw w najnowszej historii Polski. Historia ta pokazuje, jak pozornie wykształcona i inteligentna osoba może stać się potworem, kierując się wypaczonymi ideami o samodoskonaleniu. Katarzyna J. była niewinną ofiarą chorego umysłu, który postanowił sprawdzić się kosztem ludzkiego życia. Jej tragiczna śmierć przypomina nam, jak kruche może być nasze bezpieczeństwo i jak ważne jest zwracanie uwagi na niepokojące sygnały w zachowaniu innych ludzi. Jeśli podobają Wam się nasze materiały o najgłośniejszych sprawach kryminalnych, zachęcam do subskrypcji kanału i włączenia dzwoneczka. Wasze komentarze pod filmem również są dla nas bardzo ważne. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale W cieniu zbrodni.